Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA 365 2026. Dzisiaj otworzymy sobie dwa takie blistry z kolejną ekskluzywną limitką. Jest to kolejny Polak z greckiego klubu. Takie blistry możecie kupić na przykład w sklepie Kraken Shop. Co jeszcze? Każdy ma 7 saszetek plus 3 limitki, w tym jedna ekskluzywna. No i chyba tyle. Oczywiście celem trafienia jest jakichś braków, mam listę obok, jakieś, nie wiem, karty momentum albo kolejnego autografu. Dobra. W pierwszym jest Wataru Endo z Liverpoolu. Druga limitka Nicolo Barella z Interu. I trzecia to jest ta ekskluzywna, czyli Bartłomiej Drągowski z Panathinaikosu. I drugi blister. Na tych zwykłych jest Robin Koch z Eintrachtu oraz Hjulmand ze Sportingu, czyli różne limitki i Bartłomiej Drągowski z Panathinaikosu. Dobra, teraz tak, saszetki tutaj zostaną. Album na razie odłożę i za album dam listę. I 14 saszetek. Może wpadnie parę braków. Limitki są w kadrze, są, ale dam je gdzieś do lewego górnego rogu. Tutaj. I można otwierać. <clears throat> Eliminacje do Mistrzostw Świata są kompletne. Dalej Fans 35 nie. Fans czerwony nas nie interesuje. Milan 14 nie. Atletico Madryt 2 też nie. I Barcelona 15 też nie. A może dam tę listę tutaj. Ok, czyli w pierwszej saszetce pusto, niestety. Druga. Liverpool 12 nie. Fans 94 też nie. Fans niebieski. PSV 11 to nie. Atletico Madryt 17 też nie. I Olympiakos 4 to jest brak akurat. To sobie od razu wykreślimy.
I kto to jest? Rodinei. Druga saszetka. Eliminacje są kompletne. Fans 62 to jest brak. Fans czerwony, Inter 5 też nie. Eintracht 17 nie. I Real Madryt 17 to jest brak. Czyli Real 17 i Fans 62. Kolejne dwa braki, ok. Bardzo fajnie. Bayer Leverkusen jest kompletny. Fans 48 nie. Fans niebieski też nie. Milan 15 nie. Atletico Madryt 3 również nie. I Ajax 6 też niestety nie. Sporting logo, czyli numer 1 nie ma, to jest brak. Fans 71 Griezmann to też jest brak. Jewel 17 nie. PSV 4 nie. Barcelona 6 brak. I Al Nassr 13 nie. Dobra, to wykreślamy Sporting 1, Barcelona 6 i Fans ile? 71. Kolejne trzy braki. Eliminacje wiadomo, już są kompletne. Fans 6 to jest brak. Liverpool 15 nie, Sporting 14 też nie i Olympiakos 11 nie. Czyli Fans 6 tylko. Atletico Madryt 18 to nie jest brak. Fans 78. O, takiego chyba nie było. A jednak jest. Legenda Realu Madryt. 88 czerwony to nie. Atletico 9, Botafogo 4 i Olympiakos 10 nie. Ale Botafogo i tak na środek. Eliminacje do Mistrzostw Świata są już kompletne. Fans 56 już jest. Czerwony. Eintracht 13 nie. Real Madryt 15 to jest brak. I Milan 4 nie. Czyli Real Madryt jest już cały kompletny. Barcelona w sumie też.
Eliminacje dalej. Fans 81 brak. Fans czerwone. Marsylia jest kompletna, Barcelona też i Leverkusen też. Czyli tylko 81. Dalej. Milan jest kompletny. Fans 26. Nie. Fans niebieski to wiadomo. PSG 15 nie. Atletico Madryt 15 też nie. I Liverpool 9 też niestety nie. Dalej, eliminacje są kompletne, to już wiadomo. Fans 54 Musiala to jest brak. Jewel 5 nie. Dalej Al Nassr 5 nie. Ajax 4 też nie. PSG 2 też nie. Botafogo jest już kompletne. Dalej Fans 91 to jest brak. 89 nie. Olympique Marsylia jest kompletny. Leverkusen też. Olympiakos 6 nie jest brakiem. Czyli co mam wykreślić? Fans 54 i 91. I ostatnie dwie saszetki. I jest brak, czyli logo Olympiakosu numer 1. Fans 22 nie. O, i jest Golden Baller, żeby Hakimi, żeby Hakimi. Jest Hakimi. Czyli są już kompletne wszystkie Golden Ballery. Dalej Inter 11 nie, Eintracht 8 też nie i Sporting 10. Gdzie jest Sporting? Nie, to nie jest brak. To od razu może bym wykreślił. Olympiakos 1. A, i to już wykreśliłem, dobra. I ostatnia saszetka na dzisiaj. Barcelona, jak wiadomo, jest już kompletna. Fans 41 to jest brak. Niebieski wiadomo, Botafogo też wiadomo. Eintracht 11 nie. I Real Madryt jest już kompletny. Czemu ja odłożyłem tutaj to, gdzie miał być Botafogo? Dobra, nieważne. 41 jeszcze mogę wykreślić z fansów.
Czyli było saszetek ile? 14. W jednym 7, czyli 14 saszetek. I na te 14 saszetek wpadło 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 braków. No myślę, że to jest całkiem git wynik, tylko jeszcze te braki bym posegregował, żeby fansy były osobno. Czemu to dałem? To nie jest brak. To jednak jest 14 braków. W sensie 14 wpadło, a nie jest. Dobra, tak, tak. Okej. Chyba się zgadza. Teraz album. Jeszcze tylko te powtórki stąd przesunę. Dobra. No to można wkładać te braki. Golden Baller 2, czyli Hakimi. I teraz pierwszy brak to będzie chyba Olympiakos, tak mi się wydaje. Bo z Liverpoolu nic nie weszło, tu jest komplet, z PSG też nic. Dobra, zgadza się. Olympiakos numer 1 i numer 4. Czyli powinno brakować dwóch kart z Olympiakosu i to się zgadza. Dalej będzie Sporting zapewne. Tak, tutaj logo, czyli numer 1. Atletico nie, Barcelona 6, czyli Barcelona już jest kompletna. I Real Madryt 17, czyli Endrick i 15 Vinicius, czyli Barcelona, czyli Real Madryt też jest już kompletny. Eliminacje już były kompletne wcześniej. Tutaj Joel nie wpadł i teraz fansy. To ja bym może jakoś numerami ułożył. 62, tutaj 90, 54, 81, 41 i 22. Dobra. Numer 6 to jest Courtois z Realu Madryt. Dalej 22, ale 22. Czemu to jest? Przecież 22 już jest. Dobra. To jednak wpadło 13 braków, a nie 14. Dalej 41, chyba ruszyłem statywem. Tutaj to jest Pedri.
54 Musiala. 62 zawodnik Eintrachtu. 71 to jest Griezmann z Atletico. 81 to jest Sané z Niemiec. I 91 to jest Ousmane Dembele, czyli zdobywca Złotej Piłki. I tyle. Jutro będzie chyba Just Kick It na odcinku. No a dzisiaj to już by było wszystko. Więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć.